Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety trzydzieści cztery do trzydzieści sześć. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka, jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Dzisiaj przeżywamy ostatni dzień roku liturgicznego, ostatni dzień tygodnia, który rozpoczął się niedzielą Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Jest to czas, który bardzo ukierunkowuje nas na wieczność, bardzo ukierunkowuje nas na ponowne przyjście Pana Jezusa, na taką perspektywę eschatologii, perspektywę wypełnienia czasów. I jest to słowo przestrogi, po to, by nasze serca nie były ociążałe, by nie były obżarte, opite, zatroskane docześnie. I myślę sobie, że to, to, to są takie, takie niebezpieczeństwa, które na nas czyhają, które sprawiają, że nasze serca stają się ciężkie. Nie mają takiego polotu, takiej lekkości, takiego zdolności do wzniesienia się do Boga, do nieba. Więc nasze serca są ociążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa, trosk doczesnych. Myślę sobie, że obżarstwo i pijaństwo jest nam sobie łatwiej wyobrazić, natomiast kto nie troska się o sprawy, którymi żyje, kto nie troska się o codzienność, o swoje wyżywienie, o swoje zamieszkanie, o swoich bliskich, o swoją żonę, o swoje dzieci, kto z nas nie troska się o rzeczy doczesne? A jednak Jezus zaprasza nas do tego, byśmy, byśmy nie dali obciążyć naszych serc troskami, podobnie jak obżarstwem i pijaństwem. Bo myślę sobie, że, że wszystko rozgrywa się w kwestii naszego podejścia, naszej postawy. Bo troski, którymi się, którym się poddajemy, one pokazują, że ufamy bardziej sobie i okolicznościom niż Bogu. I, i myślę sobie, że lekkość bierze się z zaufania, które możemy mieć w Bogu. I wtedy, kiedy odrzucimy to, co nas pozbawia tej lekkości serca przed Bogiem, kiedy odrzucimy obżarstwo, pijaństwo, ale też odrzucimy troski, zaufając, zawierzając siebie Bogu, wtedy nasze serca będą gotowe do tego, by czuwać i modlić się, by stanąć przed Synem Człowieczym wtedy, kiedy czas się wypełni, kiedy On powtórnie przyjdzie. Tego i sobie, i wam wszystkim życzę. Dziękuję ślicznie.